Z okazji Światowego Dnia Drzewa w lesie komunalnym w Kielcach zasadzono sadzonki kilku gatunków drzew. Dominowały buki i dęby bezszypułkowe. W akcji udział wzięły przedszkolaki z Przedszkola Samorządowego nr 8 oraz prezydent Bogdan Wenta. Akcja miała edukacyjny charakter.
Sądzę, że dzieci w wieku przedszkolnym dzisiaj pokazują, że już mają dostatecznie dużą wiedzę, dlaczego drzewa nam są potrzebne i Światowy Dzień Drzewa wpisuje się między innymi bardzo dobrze w to, aby dokonywać także nasadzeń. Jesteśmy w miejscu, gdzie są usunięte stare osobniki, uschnięte, które mogły przeszkadzać, więc leśnicy je usuwają, jednocześnie tłumacząc dzieciom, że za moment dostaniemy sadzonki drzew, które w tym miejscu mogą przyjąć się, tak jak mały przedszkolak, mogą dorosnąć i mogą właśnie to, co wiele dzieci już powtarzało, tworzyć, czyścić dla nas powietrze. Sądzę, że z perspektywy też tych, którzy zarządzają aglomeracjami czy społeczeństwami, także w przypadku prezydenta miasta, czasami w inwestycjach dokonujemy pewnych usunięć czy wycięć, ale to jest zawsze bolesne, tym bardziej, że ta świadomość, między innymi właśnie dzięki tej młodej generacji, powoduje, że temat nie tylko drzew, ale tej całego naszego środowiska stał się w tej chwili bardzo, bardzo ważny. Nie chcę użyć słowa modny, bardzo ważny.
Drzewa jako elementy środowiska, zarówno tego przyrodniczego, jak i antropogenicznego, przekształconego przez człowieka, pełnią w nim wiele funkcji. Podstawową jest ta związana z oczyszczaniem powietrza, czyli pobieraniem dwutlenku węgla i produkcją tlenu. Taką wiedzę mogły posiąść przedszkolaki w trakcie krótkiego wykładu przeprowadzonego przez pracowników Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska. Ale okazało się też, że mali kielczanie dużo wiedzą na temat drzew i ich roli w środowisku.
Sadziłam drzewko, bo w drzewkach jest tlen. Po to, żeby mieć tlen i żyć.
Dzięki akcji stary, często chory drzewostan został odmłodzony o 50 sadzonek buków i tyleż samo sadzonek dębów bezszypułkowych.